Jestem ciekawa, czy mnie w ogóle widać. Nie wiem.
Dobra, teraz.
No dobra.
Dobra. Ja wiem, że ja wcześniej mówiłam ci, że lubisz ten.
No właśnie.
Ale to musi być.
Tak dużo?
Kara
<laughs>
Chyba dupa już
To będzie się wszędzie świeci.
Ja lubię, jak jest świecę.
Tak. Jeszcze chyba mnie widać.
Ale
<laughs>
ale fajnie, że to jest taki bling bling włosy. Ja mam różowe.
Dlaczego ty masz różowe?
Bo ten sobie.
Dlaczego to
Bo ten kalendarz oglądam.
A.
Nie się wyblendować.
<laughs> No bo ci mówię, że ten jest taki. Mamo! A, to kurwa. Ten. Jakby hit. Ale jeszcze nie jest. I ty miałeś tylko kurde ten.
Czekaj, bo masz korektor na tym. Powiekach, ale to jest korektor. No nie chcę się wyblendować!
<laughs> To ona mnie bije. No ja już teraz nic nie widzę.
Czekaj. Ja widzę pod ścianą. Nie chcę się wyblendować.
Nie, bo ja makijaż też nie mogę. Dobra, jedziemy dalej. Ja mam jeszcze jednego sobie też tutaj.
Nie, ja nie mogę przecież.
Dzięki.
Ludzie na ciebie.
Ludzie się na mnie patrzą. Nie masz tyle ludzi. Gdzie idziemy? Ej, gdzie idziemy?
A, idziemy... Nie wiem. A, idziemy do jedzenia.
Do jedzenia idziemy. Idziemy.
Idziemy do Starego Miasta.
O, właśnie. Ktoś to nazwał.
To jest Stare Miasto.
No. Tak.
A względem gdzie ja mamy jechać?
Nie wiem.
Gdzie mam? A, widoczny.
I ten Rossmann, ale Rossmann jest zamknięty. Nie. Czy jest? Nie? A do której jest?
Nie zamknięty.
Nie, chyba do 16.
To i tak mi nic nie dało. <laughs>
A to jest to godziny 8.
A tam nie pisze.
Okej.
Ładnie, ładnie, ładnie.